Jan Brzechwa. Żaba. Czyta MiŁKo Michał Smagłowski. Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada, że jest chora. Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary. Potem ją dokładnie zbadał, no i wreszcie tak powiada. Pani zanadto się poci, niech pani unika wilgoci, niech pani czasem się nie kąpie, niech pani nie siada przy pompie, niech pani deszczu unika, niech pani nie pływa w strumykach, niech pani wody nie pija, niech pani kałuże omija, niech pani nie myje się z rana, niech pani, pani kochana, na siebie chucha i dmucha, bo pani musi być sucha. Wraca żaba od doktora, myśli sobie, jestem chora. A doktora chora słucha, mam być sucha, będę sucha. Leczyła się żaba, leczyła, suszyła się długo, suszyła, aż wreszcie także po troszku została z niej garstka proszku. A doktor drapie się w ucho. Nie uszło jej to na sucho.